26 marca Rejonowe Koło Pszczelarzy w Tarnobrzegu świętować będzie setną rocznicę istnienia. Z tej okazji w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Tarnobrzegu otwarto wystawę pod nazwą Pszczoły, Bartnicy, Pasiecznicy i Wybitni Pszczelarze. Wystawa przedstawia nie tylko historię lokalnego pszczelarstwa, ale przede wszystkim podkreśla rolę, jaką pasieki odgrywały na przestrzeni stuleci.
Na tej wystawie jest bardzo dużo zdjęć. Są książki różnych pszczelarzy, można powiedzieć, że z całej Polski, nie tylko z naszego okręgu. Są eksponaty też, jest miodarka, która ma ponad 100 lat, są uliki i stare, i nowe, nowoczesne. No i nie tylko, no jak widzimy, są podkurzacze.
Dużą część ekspozycji zajmują także archiwalne, unikalne dokumenty świadczące o dużych pszczelarskich tradycjach w rejonie Tarnobrzega.
To jest wszystko całe odnośnie pszczelarstwa, cały czas, cały okres, jak się chowało pszczoły, jak były rozmnażane, jak się tworzyło nowe rodziny, nowe szczepy matek, nie, i tak dalej. No to jest wszystko w tych książkach opisywane.
W skład wystawy wchodzi ponad 160 eksponatów pochodzących z prywatnych zbiorów lokalnych pszczelarzy czy regionalistów. Najliczniejszą kolekcję cennych dokumentów zaprezentował pochodzący z Jadachów WIESŁAW GIL, który od 18 roku życia zbiera literaturę dotyczącą pszczelarstwa.
Tu najstarsza książka i ta najstarsza książka, którą ja mam, to jest z 1800 roku. No to jeszcze wiek XVIII, Pszczelnik doskonały. Jest to praktycznie piąta najstarsza książka, jaka wyszła. Następny jest Pszczoły Stargeta z 1806. Bardzo dużo książek jest tutaj z pierwszej połowy XIX wieku. W ogóle ich jest mniej i one są trudno dostępne z tego względu, że tu już kwestia drukarstwa, dostępności papieru, druga połowa XIX wieku to już rozwój, więc i tych publikacji jest dużo więcej, więc i tu ich jest na tej wystawie też więcej z racji z tego, że można powiedzieć, że są bardziej dostępne.
Wystawę w Miejskiej Bibliotece Publicznej można oglądać do 15 kwietnia.